No i może widoczność nie jest najlepsza, bo idealnie by było, gdyby to było pełne słońce, ale jest tutaj naprawdę pięknie. No to witamy pośrodku wulkanów w Salwadorze. Zmierzamy już dzisiaj na trek do wulkanu Santa Ana, ale zatrzymaliśmy się na jakiś punkt widokowy, żeby zerknąć sobie, jak wygląda jeziorko Coatepeque, które jest jednym z bardziej takich rozpoznawalnych tutaj w Salwadorze. Mamy punkt widokowy i to nawet ładnie oznaczony. Wow! I to, co się rysuje tutaj za moją prawą stroną, jest iście przepiękne. Mamy oznaczenie punktu widokowego i zobaczmy wspólnie, jak to wygląda. No tutaj trochę akurat drzewa zepsuły robotę, ale jest potężne jezioro powulkaniczne. Coatepeque. Piękna sprawa. Tutaj mamy oznaczenie tego. Tak jak widzicie, jesteśmy nad jeziorem Lago de Coatepeque. Tu mamy wulkan Santa Ana Ilamatepec. A tu mamy wulkan Cerro Verde. I jakby iść historycznie, to tutaj są już trzy wulkany, bo jest jeszcze Izalco. No i mają właśnie widok na jeziorko Coatepeque. No i tak idąc po kolei, to wulkan Santa Ana to największy w Salwadorze, bo ma wysokość 2380 metrów nad poziomem morza. Wulkan Izalco z kolei to najmłodszy w Salwadorze i jeden z najmłodszych na kontynencie amerykańskim. Podobno wybuchał nieprzerwanie przez 196 lat, bez przerwy. Dlatego zyskał takie miano latarni morskiej Pacyfiku. A Cerro Verde, o, tu będzie ładnie widać. A Cerro Verde z kolei to jest wygasły wulkan, który ma wysokość 2030 metrów. No dobra, to dojechaliśmy do parkingu. Parking płatny 3 dolki. Dojazd bezproblemowy drogą asfaltową aż do końca, tylko że po prostu pod górę. No i dostaliśmy informację, że możemy sobie wejść na górę. Nie możemy wejść bez przewodnika, więc możemy wejść grupą prywatną za 30 dolków albo grupą publiczną za dolków 6 od osoby. A w zasadzie za 40 ta prywatna. Więc wybór był oczywisty, bo akurat pojawiła się dodatkowa grupka przed nami. No i oszczędność rzędu 30 dolków to jest jednak dość duża różnica. Zbieramy się i zaczynamy nasz trekking na wulkan Santa Ana. No dobra, ruszamy w traskę biedniejsi o 3 dolarki od osoby. To jest nasz przewodnik. Za nami grupa około 10-15 osób, więc nie jest źle.
Staramy się trzymać na przodzie. No i z informacji, które uzyskaliśmy na początek, podobno jest to bardzo, może nie bardzo, ale łatwa trasa. Idą z nami również dzieci, więc jeżeli one wejdą, to i my damy sobie z tym radę. Na górze będziemy mieli pół godzinki, żeby nasycić się widokiem, o ile takowy będzie i nie przykryją go chmury. No i potem, aha, no i trasa do góry to jakieś półtorej godziny, ale łącznie podobno ma to nam zająć około 3-4. Zobaczymy, jak będzie. Warto też powiedzieć, że już na starcie jest trochę chłodniej aniżeli w miasteczku, a spodziewam się, że na górze będzie jeszcze chłodniej, więc warto zabrać ze sobą jakiś sweterek slash bluzę, żeby się nie zdziwić u góry. Pierwsza część trasy to ścieżka typowo leśna ze schodkami, lekko pod górkę. Nie jest źle. Po jakichś 10 minutach drogi docieramy do punktu, w którym możemy się wyposażyć jeszcze w małym sklepiku tutaj. Możemy kupić bilety o tam. No taka miejscówka do startu. Tutaj też kupiliśmy bilety do wstępu, czyli łącznie koszt na osobę to już jest 6 dolków plus parking. Zaraz ruszamy w traskę. Tam jest wejście. A tutaj panowie strażnicy pilnują, żeby nic się nie wydarzyło. Tak wygląda ścieżka do góry. To jest budka, w której kupiliśmy bilety. Chmurki na nas spływają i robi się mgliście. Natomiast tutaj jest wysokość 1850 metrów nad poziomem morza. No i startujemy z takiego poziomu, by znaleźć się na 2300 ileś. Więc nie powinien być to jakoś wymagający trekking, tym bardziej, że większość grupy to są jednak naprawdę <laughs> ludzie na pełnym luziku. Tak jak wam wspominałem wcześniej, Salwador to dość górzysty kraj i mimo, że nie tak wysokie są szczyty jak chociażby w Gwatemali, na ten, na który wchodziliśmy. Odsyłam do odcinków z Gwatemali, jeżeli jeszcze ich nie widzieliście, bo były to odcinki tuż przed przybyciem do Salwadoru. I tutaj w tym kraju, w Salwadorze, na północy przebiega takie pasmo Sierra Madre, którego szczyty sięgają 2100, 2200. Natomiast na południu nieco wyższe pasmo, które zwie się Cadena Costero. No i pomiędzy nimi znajduje się takie tektoniczne obniżenie rzeki Lempa. No i jeśli chodzi o takie nikomu niepotrzebne statystyki, to ciężko w ogóle weryfikować te źródła, ale podobno w Salwadorze jest około 60 wulkanów łącznie, natomiast aktywnych w jakikolwiek sposób około 20.
Jaka jest prawda? Tego nie wie nikt, bo wszystkie źródła są sprzeczne. Idziemy sobie z licznymi przerwami. Grupa potrzebuje się zatrzymywać, a my wykorzystujemy tę sytuację, by móc trochę ponagrywać. Tutaj mamy wieżę widokową, która jest tymczasowo zamknięta. Tam z kolei informacja o tym, że została nam jeszcze godzina do szczytu, co nie wydaje się jakimś przytłaczającym wysiłkiem. Informacja też o tym, że na teren tego parku i wejścia do krateru nie ma możliwości wejścia bez przewodnika i przejścia bez zakupu biletów. Polecam <laughs> też wygodne buty i zabranie ze sobą odpowiedniej ilości wody i przekąsek, czyli taki standardzik. Przewodnik oczywiście wszystko po hiszpańsku. I to jest najlepszy dowód na to, że nie warto brać tutaj prywatnego przewodnika, bo idziemy całą grupą. Natomiast dosłownie kilkanaście metrów przed nami idzie grupa dwóch osób z przewodnikiem. Właśnie takim, który kosztuje o kilkadziesiąt dolków więcej. A i tak idziemy wspólnie, tak naprawdę. Trasa jest jedna, jest dość wąska. Myślę, że w okolicach południa jest też dużo osób, więc nie ma to żadnego sensu. Nie polecam. Ten moment, kiedy uświadamiasz sobie, że tutaj powinien być widok, ale widok pan pokazuje ci tylko na zdjęciu na telefonie.
Sí, se ve bien bonito.
To moment, w którym wiesz, że pogoda nie jest dzisiaj po twojej stronie, a przynajmniej teraz. Docieramy do kolejnej przerwy. Kolejny potencjalny punkt widokowy, na który nie można wejść z niewiadomych powodów. Chwila przerwy, przejaśnia się. Także super. Tam za nami przed chwilą wyłaniał się wulkan Izalco. Idziemy taką drogą już końcówkę aż do krateru Santa Any. I pan nam tutaj podał jeszcze przed chwilą informację na bieżąco, że w Salwadorze jest jednak 36 aktywnych wulkanów. Tak więc sami widzicie, tych źródeł jest ogrom. W każdym razie jest ich całkiem sporo.
No i docieramy do szczytu i tutaj już naprawdę solidnie wieje. Fryzura się zmienia. Jest już znacznie chłodniej, ale cały czas nie na tyle chłodno, żeby zakładać bluzę, więc może jednak zbyt mocno dramatyzowałem wcześniej. A na samej górze w postaci nagrody czeka pan, który sprzedaje lody. Faktycznie tak jest, można kupić lody od tego gościa na szczycie wulkanu Santa Ana. Ciekawostka. Zbliżamy się już do krateru, bo jest to inny wulkan, nie taki z czubkiem, tylko podobny do Acatenango w Gwatemali. Czyli tu na środku jest krater, w którym zaraz pokażę wam jeziorko wulkaniczne. No bo jakkolwiek te widoki leśne po drodze są naprawdę fajne, może nie wspaniałe, ale fajne. Tak gwiazdą wieczoru, a w zasadzie dnia jest to turkusowe, siarkowe jeziorko kraterowe na szczycie. Sami spójrzcie. Magia. No i może widoczność nie jest najlepsza, bo idealnie by było, gdyby to było pełne słońce, ale jest tutaj naprawdę pięknie. Wiatr jest ogromny. Mamy tutaj jakieś pół godziny na szczycie, więc myślę, że się nasycimy tym widokiem. No i cóż, sama wędrówka jest naprawdę easy. Zajmuje około godziny, półtorej godziny w zależności od tego, jakie tempo ma grupa. Naprawdę nic trudnego, więc poziom trudności osiągalny dla każdego, a widok na szczycie naprawdę ikoniczny. Ikoniczny dla Salwadoru. W ogóle tutaj widzimy wulkan Izalco i Cerro Verde, a za nami oczywiście Santa Ana. I dokopałem się do niesamowicie interesującej ciekawostki, że właśnie te wulkany tutaj w tym paśmie stały się inspiracją dla dwóch aktywnych i jednego uśpionego wulkanu w noweli Antoine de Saint-Exupéry'ego, czyli Mały Książę. Zastanawiałem się, z jakiego w ogóle powodu, skąd to wynika. Okazało się, że jest to oparte na jego życiu z salwadorską żoną Consuelo de Saint-Exupéry, grającą różę w tej noweli. Niesamowite, co? Jaki ten świat mały. No to wracamy już w drogę powrotną. Zapytałem w ogóle przewodnika, czy możemy sobie powoli wracać przed grupą. On powiedział, że nie ma problemu, lećcie sobie. Tu i tak dużo grupek idzie przed wami, więc nie ma z tym żadnego problemu. Także mają z tym luz, zwłaszcza że jak traficie do jakiejś większej grupy, kilkudziesięciu osób, to podejrzewam, że stracilibyście mnóstwo czasu biegając i czekając za wszystkimi. A tak można to zrobić w miarę sprawnie.
Ja mówiłem, że nie będzie potrzeba bluzy, jednak potrzeba, bo na szczycie naprawdę było przez moment bardzo wietrznie. No i cóż, bardzo, bardzo, bardzo polecam to miejsce. Jest naprawdę świetne. Smykamy już dalej. Dobra, wysiadamy już dosłownie 10 metrów dalej. Tutaj nas panie zaczepiają, żeby zjeść u nich. No i decydujemy się na lokalne jedzonko w takiej oto knajpce. Tutaj pani łapie kolejnych klientów. Tak wygląda stolik w lokalnej restauracji. Czekamy na śniadanko, chociaż dość późne śniadanko, jak na godzinę 12. No więc pani przyniosła nam śniadanko i rozlała <laughs> pół litra mleka na środku. Tu mamy jakiś ryż z fasolą, jajo, ser, no i mleko chyba. <laughs> Jeszcze do tego dojdą tortillki. No i tak się prezentują śniadanka w lokalnej knajpce. Dostaliśmy jeszcze takie francuskie bułeczki i taką tortillkę. Plus nie było platana, więc dostaliśmy paprykę. No i tak można żyć, kochani, za 3 dolarki. A to jak dostaliśmy kawę na wynos, to już jest wyższa szkoła jazdy, moi drodzy. Otóż dostaliśmy kubeczek <laughs> i kawę <laughs> spakowaną w ten sposób. Pierwszy raz w życiu mam kawę w woreczku. Gorąca. Jaki kraj, taka kawa. Dobra, kawusia wypita. Wracamy sobie tą samą trasą i lecimy do ruinek, których nie dane nam było zobaczyć ostatnio. Oczywiście do innych miejsc na trasie naszej podróży. Powiedziałbym, że to są miejsca, które są zlokalizowane już bardziej w kierunku stolicy Salwadoru, czyli San Salwadoru, aniżeli w kierunku miejscowości Santa Ana, z której to właśnie przyjeżdżamy. Mijamy malowniczą trasę wokół jeziora Coatepeque i kilka ujęć, które uda nam się zrobić, jeżeli widoczność na to pozwoli. Zaraz wam pokażę, ale najpierw damy przejechać głośnym ciężarówkom i pokazać wam, jak kolorowo wyglądają cmentarze. I to jest to, o czym wam mówiłem wczoraj. Ten cmentarz był zamknięty i nie dało się tego pokazać, ale tutaj aż bił po oczach i musieliśmy się zatrzymać, żeby pokazać wam, jak kolorowo dekorują groby. To jest naprawdę bardzo ciekawa rzecz. Tak to wygląda. Tutaj jeszcze świeże nagrobki, widać, że tylko zasypane ziemią, ale wszystkie udekorowane plastikowymi, brokatowymi, posrebrzanymi kwiatuszkami. Nie bawią się tutaj raczej w prawdziwe kwiatki. No i w sumie wytrzymuje to pewnie dłużej. Dość mocno zaniedbany z jednej strony ten cmentarz, ale z drugiej strony z jaką pieczołowitością dekorowane są te groby, to jest naprawdę coś, co od razu przykuwa uwagę. Sami spójrzcie. Dość mocno się w tym temacie tutaj angażują. I tam aż po horyzont widać kolorowe groby, murowane, kafelkowane.
Tak to wygląda, moi drodzy, w Salwadorze. Zupełnie inne wrażenie aniżeli cmentarze u nas, czyż nie? Są też takie nieco biedniejsze, zapomniane, można by powiedzieć. Teren jest mocno też nieustrukturyzowany. Jezus Maria, ale ile tu wisi pająków! Wszystko tutaj, te czarne punkciki to są te ogromne pająki. Tam taka siateczka, też wiszą pająki. Dosłownie patrzymy nad głowy i wszędzie wiszą te duże pająki. To jest po prostu zawał dla arachnofobów. Wszystko tu, tego nie będzie widać, może dopiero po przybliżeniu wideo. To jest po prostu dziesiątki tych takich gigantów. Tak samo tutaj rozciągają się nad głowami. Tam, w tym punkcie. Tu, nad ulicą. O mój Boże. Zobaczcie, tu jest jakby serpentyna z pająków. Dziesiątki, setki pająków. Uff. Tym razem idziemy na jakiś punkt widokowy na jezioro Coatepeque. O, tak informacyjnie. Tak wyglądają przystanki autobusowe najczęściej. Albo po prostu nie wyglądają. <laughs> Ale są. I ta komunikacja miejska i pomiędzy miastami w Salwadorze chyba wygląda naprawdę całkiem spoko. A tutaj mamy panoramę na jezioro Coatepeque w pełnej krasie. Calutkie jezioro powulkaniczne, po środku wysepka, również z wulkanem, na który nie wiem, czy da radę się wspinać, ale wygląda naprawdę genialnie. Naprawdę chciałem znaleźć jakiś ciekawy punkt, gdzie można by się zatrzymać i skorzystać z dobrodziejstw tego jeziora, ale okazuje się to naprawdę ciężkie, bo nadbrzeża tego jeziorka są zabudowane jedynie z tamtej strony, czyli ze strony miejscowości Santa Ana. Natomiast po tej stronie wszystko jest zboczem, urwiskiem, bez żadnej plaży, ogródka, pomostu, tarasu, niczego. Tak więc można je jedynie podziwiać w taki sposób, czyli patrzeć na panoramę tego pięknego, kraterowego jeziora. No i dojeżdżamy do miejscówki, która nazywa się Sitio Arqueológico Joya Joya de Cerén. Autko zaparkowane, jesteśmy już w środku, mamy niecałą godzinkę na zwiedzenie tego terenu, ale wydaje się, że jest to aż nadto. Teren nie wydaje się duży. Co my tu mamy? Jakiś placyk, ruinki i muzeum w tym temacie. Oczywiście w temacie starożytnej kultury Majów. Ładnie oznakowane, chociaż warto powiedzieć, że dość kosztowne, bo kosztowało $10 od osoby.
No i z tego, co można wyczytać na tabliczkach, no to znajdujemy się w rolniczej wiosce Majów, która przetrwała 17 różnych warstw wulkanicznych i została odkopana spod popiołów, by teraz móc ją znów podziwiać. I to już jest zupełnie inny klimat aniżeli w Tikal czy Yaxha w Gwatemali, bo podejrzewam, że część z tych ruin, które mijamy, no właśnie, to co jest zakratowane, to są właśnie pozostałości tych ruin, więc podejście abstrakcyjnie inne od tego, z którym spotkaliśmy się wcześniej. Bo, moi drodzy, to na co tu patrzymy, to nie jest przeddzień siania trawy, tylko to są właśnie pozostałości ruin. No, na pierwszy rzut oka nie jest to porywające, zwłaszcza gdy widziało się wcześniej te wszystkie miejsca w Gwatemali. No, powiem szczerze, porywające, naprawdę. Nie, no i znów, gdyby się w to wczuć i zagłębić, no to niesamowite struktury. Potwierdza się też to, co wcześniej już czytałem o Salwadorze, nawet w takich drobnostkach jak tutaj, że Salwador jest chyba w prawie 80 paru procentach wylesiony, więc te tereny kiedyś mogły być zarośnięte również dżunglą, tak jak było to w Gwatemali. Natomiast w chwili obecnej jest to wszystko otoczone, widzicie, taką halą. Jest ładnie opisane w kilku językach, po ichniejszemu, po francusku, po angielsku. Więc rzeczywiście jest to dobrze zachowane, ale traci swój urok. Mam wrażenie, że to już jest zupełnie co innego aniżeli to, co widzieliśmy w Tikal w Gwatemali. Niemniej jednak miejsce wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, więc podejrzewam, że żeby trafić na tą listę i dostać ten, tak to nazwijmy, tą prestiżową sygnaturę, którą dostali chyba w 1993 roku, no to musieli się podporządkować pewnym wytycznym. No i zrobiło się trochę europejsko, więc zamiast mknięcia przez dzikie gąszcze dżungli, mkniemy przez idealnie zaprojektowane barierki po idealnie wybrukowanym chodniku. No i znów ładne, ogromna spuścizna, jeśli chodzi o kulturę Majów, ale czuję duży zawód. Zdecydowanie nie jest to to, czego się spodziewałem i na co liczyłem. No, będąc zupełnie szczerym, mogę powiedzieć, że zupełnie nie rezonuje ze mną to miejsce. Nie polecam pojawiać się specjalnie tutaj, chyba że coś jeszcze zaskoczy nas dalej, ale tak jak to Ada bardzo słusznie określiła, moim zdaniem czujemy się tutaj trochę jak w takiej klatce i mimo że samo wykopalisko jest naprawdę imponujące, bo trzeba to przyznać, naprawdę wiele Wspaniałości, no to jest to takie wszystko formalne, takie do bólu wręcz nudne. Wszędzie mamy tylko taki widok na halę, no i na panów, którzy strzegą tego miejsca, których jest też Buenas. To właśnie udało mi się też pokazać to, co już wcześniej chcieliśmy nagrać, czyli to, że praktycznie w każdym miejscu użyteczności publicznej znajdują się tacy ochroniarze, czy to jesteśmy na stacji benzynowej, czy to jesteśmy w sklepie, czy gdziekolwiek indziej. Ochroniarze, policjanci, wojsko uzbrojeni w shotguny, w karabiny maszynowe. No widać, że poziom zmilitaryzowania i uzbrojenia tutejszej ochrony i służb cywilnych jest naprawdę na bardzo, ale to bardzo wysokim poziomie. No i jest rozsiana praktycznie wszędzie ta łapa rządowa pilnująca wszystkiego. Chociaż może w takim kraju jak Salwador to i dobrze. Dobra, no słowem podsumowania, jeżeli nie macie co zrobić z 20 dolarami, to napiszcie do mnie, ja wam dam numer konta. Przysłużycie się bardziej społeczeństwu, a i wasza wiedza będzie na takim samym poziomie i wasz zachwyt będzie podobny. No, naprawdę. Często mówię o tym, że zachwycam się naprawdę wieloma tak zwanymi pierdółkami. No ale to jest... No trzeba mieć naprawdę dużą wyobraźnię i dużą takie zacięcie w sobie, żeby docenić to miejsce. Absolutnie nie jest to nic porywającego. No i co? Chyba kończymy, bo zbliżamy się znowu do parkingu. Zrobiliśmy kółeczko. Całość trwała dokładnie tyle, ile trwa to nagranie, więc jakieś 10 minut za 20 dolarów. Szczerze powiedziawszy, idealny biznes. Niech idealnym podsumowaniem tej wizyty będzie to, że najwięcej czasu spędziliśmy tutaj, żeby zrobić ładne zdjęcie jakiemuś naprawdę dużemu pająkowi, który wisi tutaj na krzaczkach. I to było clue naszej wizyty, więc kurtyna i słyszymy się jutro. No i dobrze, moi drodzy, trafiamy znów do Santa Any na nocleg i tym razem nocleg jest w wersji, no mam wrażenie premium jak na Salwador, za 30 dolków. Dostaliśmy naprawdę, naprawdę ładną przestrzeń połączoną z restauracją, a tutaj mamy pokój. Nasz się nazywa Apaneca. Miejsce nazywa się Velvet Hostel and Breakfast. No i tak to wygląda. To jest standard miejsca za 30 dolarów. Z tym, że mamy wliczone śniadanie, więc bardzo przyjemna sprawa. Ale łazienka to jest naprawdę komediodramat pod kątem tego, że nie mamy tu sufitu. No ale naprawdę jest super.
Słyszymy się już jutro.
Czujesz, że chcesz zanurzyć się głębiej w podróżnicze klimaty? Koniecznie zasubskrybuj kanał i zostań ze mną na dłużej. Nowe, ekscytujące filmy z całego świata w każdą niedzielę w południe. W międzyczasie wskakuj również na Instagrama, gdzie znajdziesz krótsze relacje z podróży. Do zobaczenia!